Siema, siema, tutaj Kaczka z nieba. Dzisiaj gramy z czołgami niemieckimi. Tu jest Panzer 3L, moja ulubiona Pumka, Grubasek, nie chcę o tym to nawet nie chcę mówić, jakie to jest dziadowskie. I takie coś z długą lufą. No to nie przedłużając, do bitwy lecimy. No jeszcze w pierwszej próbie filmu, co mi się mikrofon zepsuł, jeszcze szybko mi władowało teraz, to nie chcę. O, dobra. Jednak chcę, jednak chcę, jednak chcę. O, Europa Wschodnia. Fajnie. Pumka na pierwszy ogień. Tu, tu, tu. Auć. Dlaczego oni muszą strzelać jak totalne wariaty? Jakie to głupie. Oni nawet nie wystartowali, ja już tu przejmuję. <laughs> A, ci już se przejmują, fajnie. Jedziemy na wojnę. Który to strzela? Który się pytam? Który? Okej, tam jest. Uhu. Uhuhu. No, dziękuję. Ej, co tu robi? Okej, wywaliło nas na mega duży battle rating. Ała. To chyba gdzieś stamtąd. Oni hehe. Silni. Help me. To tamten deciak z góry mnie walnął, widać. A co tam, jolo, niech tam na nich to poleci, niech oni umrą.
Silnik się chyba naprawił. Tam Sałów. O. Tam jedzie ten wredny teciak. Nie wiem po co, nie wiem, dlaczego on robi go ta fast lock. O, bo tam kawłuk jest. O Boże. Ała. Ała. I ała. Aha. Od przodu tu se Serio, od przodu se chłop stanął i tak. <laughs> Smutek. Gdzie jest ten teciek? A, pewnie gdzieś pojechał. A nie. Jesus. Co? Ja Valentine. I... Nice. To chciał nas objechać, nawet peloty nie rozwalił, głupek. No chłop źle pojechał. Jeszcze... Jezu, jeszcze ten szwedzki żyje, co jest? Ty. Boże, tutaj Shermany, tam jakieś rzeczy, tam samolocik. Ja nie trafię. Wiedziałem. Jezus, co oni mają? Aha, oni mają kawuki kilku. Jesus Christ, co to jest? Dlaczego tu jest czerci? Dlaczego się coś ode mnie odbiło, czy od kogoś? O kurde. Sorry. Wycofuję, wycofuję.
Dobra. Coś za dużo dymów. No niech to, no ale nic nie rozwaliłem. Ten się na mnie czai. A to ja miałem farta. O. Tam jest. Nie zjeżdżamy stąd, stoimy tutaj, walimy do nich. O, man. Serio? No ale żeby mi tylu załogantów, no to już są żarty jakieś, tylu załogantów mi wybić jednym strzałem. Coś tam dalej jest. Nie, ja tam nie wyjeżdżam, bo zaraz Crusader mnie zabije. Ała, ała, moja gąsienica, au, ała, ała, ała. Ała. No patrzcie, cóż za ludzie, że mi gąsienicę zarywali. To jest bombowiec, jak znam życie. A umrzyj. Daj. On na mnie leci. On na mnie leci. <laughs> O Jezus. <laughs> Czołg. Ale co tam? Coś tam mi wystawało, never mind. Coś tam mi wystawało, nie wiem co. No Sturmpanzer 2, wiedziałem, tam coś wystaje, tam coś jedzie. No. Tylko oczywiście musi tak być za domem.
Jest, tam jest Valentine. Nie chcę tam jechać. Odwrót taktyczny. Nie, no to my ich docisnęliśmy. My ich już, my i my. To oni tylko tam C mają do ukrycia. O, tam jest sztuk, który mnie zabił. Aj, chłopie, chciałem. O, fuck! Nie, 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 nie! To jest bomba! Jezus Maria, to jest bomba! Tu jest bomba! Już tak zastanawiam teraz, po co w sumie ja jadę, jak i tak bitwa jest wygrana. Nie wiem, zaraz im tam na C zrzucę ten ostrzał. A kto zarzucił tą smugę? Nie wiem, daj mi go rozrzucić na C, daj mi go. Pyk. I pyk. I dwa ostrzały lecą na nich. Nawet nie wiem, czy coś trafię, bo się bitwa zaraz skończy. No powiedzmy, zrobiliśmy dużo. Dwa fragi, większość to asysty, ale jeden samolot. Mogę sobie czymś polecieć, ale nie. Nie lecę. O. Bitwa skończona, szóste miejsce. Very, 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 very nice. Szóste miejsce. 1000 expa, o Boże święty. No. To z dzisiejszego odcinka to tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.